Jeżeli uznamy, że duchami jest za łatwo się chować, tak to nazwijmy, no to możemy to zmienić i, i utrudnić im, nie? Zawsze. Tam jest trochę tego do pozmieniania.
Ja w ogóle, ja w ogóle drzwiami byłem, nie? To jest, to jest najlepsze.
Ja byłem, tak, ja byłem takim sporym znakiem, tylko no później znaleźli mnie i uciekałem od tej mapy. Hmm, to jest lepsze czy to? Przydatne podczas ucieczki o północy. A czyli w przyszłości tak naprawdę będziemy mieli wszystkie itemy. Wykrywa dźwięki duchów. Pokazuje kierunek, nie miejsce. Wow. Camcorder. Przenosi. Włącz alarm, gdy z przodu przejdzie duch. Co? Alarm, gdy z przodu przejdzie duch?
Dobra, lecimy.
Pułapka, apteczka, duchołap, radar.
Dobra, ja sobie to odblokuję.
Ej, Maniek, mam fajny item.
Igor, ty masz radar?
Nie, biorę coś innego. To, co widzisz u mnie.
To dobra, to ja biorę.
Bo ty masz ten duchołap, nie? Aha, bo ty wziąłeś dwa, tak? Ale stary, ty musisz mieć broń jeszcze.
Aha, dobra, jednak nie. Aha!
Broń by ci się przydała, nie? Ten młotacz...
No właśnie ten, ale...
Młotacz płomieni mnie zastanawia, nie?
Ale jaki ty masz gadżet?
Wykrywacz.
Co to jest?
Nie wiem, przetestuję to. W sensie zobacz.
Aha, ej, to może być nawet lepsze, nie, dobra.
No właśnie zastanawiam się, czy to będzie dobre, czy jednak to będzie taki shit, nie? Ale wydaje mi się, że to może być słabe, jeżeli się, wiesz... Wiesz co, nie będą po prostu robić to, na czym to polega, że tak powiem.
Aha, bo my szukamy.
Tak, lecimy.
No to dawaj, dawaj, rób to swoje.
No, użyję tego, ale... Nie, to shit, bo nic nie widzę.
Igor, ja chwilę stanę, bo ja mam mega lagi. Albo to ty, no ale to na pewno nie ty, więc na pewno ja.
No ja nie mam, ja nie mam.
Ale ja mam.
E, dobra, chyba wiesz, radar był chyba lepszy, wiesz? E, chyba zmieniam na radar, wiesz, bo to taki shit trochę.
Aha.
Bo to niby widzi ich kroki, no ale to tylko parę sekund wcześniej, więc jeżeli ich tu nie by, jeżeli byli tu, nie wiem, więcej niż dziesięć sekund temu, no to to jest shit.
No dawaj.
Więc radar chyba faktycznie najlepszy. O, i tu właśnie jest dość spory. Dawaj tu do mnie. Tu jest, tu jest. Tylko ja nie wiem, czy to był...
Gdzie?
Czy to zjawa jest, czy... Nie, to Rafał, Rafał, Rafał. Coś się zmienił. Tylko nie ogarnąłem w co.
Jest ten clown.
Jest, jest, jest. Dawaj go.
No, a, no na blisko.
No żebyś wiedział, że na blisko.
Ja go skracam, ja go skracam. Biegnij tam za nim.
Aha, no. Nie mam szans, no jak mnie dojeżdżał ze strzelbą, no.
Let's go. E, wezmę odłamki? O. I teraz go nie może uleczyć, nie?
Jezu, strzelbą to jest tak O P.
<laughs> Co jest O P?
Dwururka.
Zabij się jak.
Dwururka.
Bo ma damage, tak?
Tak.
Ten zamrażacz jest fajny, bo możesz tak szybko skanować możesz, nie?
I ona chyba trochę odpycha. No to też jest dobre.
To ja rzuciłem jak coś tym świetnikiem.
No wiem, wiem.
A, dobra, wracamy do radaru, bo tak szczerze, tak strzelać na oślep w losowe miejsce to tak słabo. Dobra. A, wracamy, wracamy. Powiedz, jak coś będziesz miał, to od razu do ciebie pobiegnę, nie?
No w sensie ja chodzę za tobą. Pamiętaj, że drzwi mogą być.
No tak trochę wytyfy. <laughs> Czemu chodzisz za mną? A, bo ty masz ten odkurzacz tylko.
No bo ja nie mam radaru. Ja mam dwururkę, nie?
A to weź sobie zmień na razie.
No co?
W sensie, po, po co ci odkurzacz, jak już wyssaliśmy jednego ducha?
Aha, to jest skitu.
W sensie drugiego i tak nie wskrzesi.
Gdzie to mogę zmienić?
W tym generatorze. Tam coś pisze uzupełnij. Ja sobie właśnie zmieniłem na radar.
Mm, No to gadżet. To ja też sobie zmienię.
Mm. Ło, ej, tu jest jakaś dziura. Yeah. No ja jeszcze go nie znalazłem, ale za to znalazłem ciekawą kryjówkę. I z chęcią tu wejdę, jak będę duchem. Hmm. W sensie tam, gdzie byłem. Hmm, hmm, hmm.
A wy nie widzicie tych śladów?
Nie.
Jakich śladów? Aha, ty dajesz fejkowe ślady. No to jakbym miał wykrywacz, to by to działało. Ale ja właśnie go podmieniłem. Ej, no ja nie, nie znalazłem jeszcze, nie?
No tutaj jest chyba tak w miarę.
Gdzie? Ja nie miałem w ogóle.
Ale to nie wiem, to tak malutko.
Nie no, co ty, to się nawet nie... O, czekaj.
No tak myśl... No widzisz?
Czekaj, czekaj. Nie wiem, nie, chyba nie.
No chyba, że to tak wiesz.
Może to tak po prostu pulsuje, nie mam pojęcia.
No możliwe, no chyba to. Może aż tak? No oni sobie z jaja ze mnie robią.
No nie, czekaj, tu gdzieś jest niedaleko. Chyba. Nie, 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 nie wiem. Nie, to chyba tak pulsuje, kurczę. Ta, pulsuje. E, nie mam pomysłu.
Myślę, że ja mam.
No nie.
Kurczę. Nie wiem. Będę szczery, że nie mam pomysłu.
O fuj.
Co, fuj. Aha, tam są...
Nie
Wiem,
Jak wszedł tam
wiem.
gdzie wszedłeś.
w las? Kto to jest?
Jakieś dźwięki są. What the fuck? Nie, no oni mnie przestraszyli, nie?
Że ja? Że, że łowca w sensie? Jak tam wlazł?
Nie, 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 tam jakieś animacje.
Ale mówi, że Rafał, Rafał. Bo Rafał coś mówił, że...
Nie. Aha.
Nie chodziło mi o łowcę, że wszedł na dach.
Jak tam wlazł... No, bo tam było takie przejście. Ja myślałem, że on tam był, tak szczerze. Ja...
Ja trochę w szoku byłem. No.
<laughs> Ja nie mogę znaleźć, nie wiem, gdzie on jest. Byłem na dole, na górze. Prawo, lewo, góra, dół.
Jaki.
Wiesz co, ja chyba idę już do bazy i chcę zmienić trochę przedmiot. <laughs> Czy przedmioty. Też ze mną?
Jasne.
Ale O P kryjówka.
Ja biorę defibrylator.
Że kogo? Że moja czy kogo?
To ja biorę gadżet.
No tak, no i nikt inny się nie
A.
W sensie apteczkę, tfu, gadżet.
ukrywa.
Dobra, to co? Gotowy?
Tam jest, tam jest, tam jest.
Ja mam słabą broń. Dobra. Nie dajmy się pokusie. Dobrze. Nie wiem, chyba średnio uciekać, jak oni nas... Ej, pomóż.
Ze strzelbą.
Umieram. Mało życia mam. Zaraz zginę.
Czemu ty jeszcze nie zdechłeś?
Jak się atakowało?
Ja mam pytanie.
Leży jeden. Nie żartowałem z tym mało życia. Klepię go z tyłu. Let's go! Dobrze.
Ile ja cię biłem, powiedz mi?
Ty Mańka raczej chyba więcej uderzyłeś, bo mnie raz. siedemdziesiąt siedem mi zostało, więc...
Mi pięćdziesiąt pięć.
Nie wiem, stoję na was, biję was i nie wiem, nie zdychacie.
Następna mapa to szkoła, ale mogę to zmienić. Możemy jeszcze raz ten karnawał rozegrać, jak już.
Nie, no może, nie, no może być. Po co?
Ale podoba mi się fakt, że przez cały mecz nie wyszedłem z jednego miejsca, nie? A wy mnie nie mogliście znaleźć.
Właśnie ja nie wiem, co to było za miejsce.
No ten radar nas troszeczkę rucha w dupę.
<laughs> Ale tylko tak troszeczkę.
Co?
Tylko tak troszeczkę.
No, malutko. No nie wiem, ja przez chwilę się zastanawiam, czy on się powiększy, czy tylko
Tak, tak do, do
Szkoła.
tak, czy to animacją.
połowy, do połowy tylko.
No to dołącz ktoś do mnie, do tego ducha.
No tak. No to ja chcę.
Możesz, nie wiem, ty Maniek, co dawaj.
No to ja jestem, no.
No, no tak.
Co to jest? Co to jest?
E, Rafał, dołącz do łowców.
Ach, nie no, co kurwa? Nie no, oni mnie w dupę ruchają.
Co to jest za szkoła?
Zjawa.
Drogę blokuje ci okrąg soli. A, ten okrąg soli to chyba jest tam, gdzie się respią, tak? Tak mi się wydaje. Sens, nie? Hmm. Tylko ja nie wiem, co to są za... To jest bardziej zamknięta mapa, nie?
A co to jest nawiedzanie? Co to jest?
Ale fajne.
Co to jest nawiedzanie?
Na... Nawiedzanie? Nie wiem.
No.
Dobra, bierzesz y, te, ten wykrywacz, czy nie?
Nabierę radar.
E, dobra, no to bierz radar, a ja...
O, jeszcze to wezmę. Huh.
Dobra, to później sprawdzimy. To jest następna, dobra, to to się nie przełączy chyba.
Aha, o kurde, bo to pewnie, że my gramy.
Sprób... Dobra, nie przełączy się, nie przełączy się.
No, mamy mały problem. Ej, co tu jest? Jak ja stąd mogę wyjść?
Czyli po dwóch rundach teraz się znowu zmieni mapa jak coś.
Hello?
Gotowy?
Chyba.
No chyba to.
Dobra, bo jeszcze zostawię skórę.
O i elegancko.
Jeszcze zostawię skórę.
Dzień dobry Polsko, jesteśmy dzisiaj
Ja się nawet nie schowałem.
No właśnie, gdzie wy jesteście?
w szkole.
<laughs>
O,
Łow- Nawet łowcy, łowcy
O, ja mam laga.
nawet jest taki, jest nawet taki dźwięk.
pedofilii, haha. Chodźcie chłopaki. Dobra. Co? Komputerek, lecisz i szukamy.
Kurczę, ja nie wiem, ja, mam to sp- ja nie wziąłem tego spowalniania chyba. <laughs> Maniek, przyjdź do mnie.
Nie, nie mogę.
Proszę cię. Jesteś niedaleko. Patrz.
Ale jestem pod.
A, dobra, myślałem. Jesteś w ogóle...
No ale idę.
Nie, no to... A, to, a, to siema.
Bo już powiedziałem, że jestem pod, więc <laughs> co?
No, dobra. To chodź, idziemy gdzieś razem, patrz. Siemano. Zapraszam.
Oni są pod nami.
<laughs> Chodź.
Ci co ty?
Wychodzisz czy wchodzisz?
Czekaj.
No tu ich nie ma.
Ej, chodź tu pobiegniemy na dach. Albo chodź do tej piwnicy. Ej, chodź do tej pi- tam jest piwnica w szkole na, na tym dole.
Gdzie tu są schody w ogóle, żeby iść?
No dobra, dobra.
Oni cię w chuja robią.
No nie no, na dół, na dół i na górę są schody, nawet windy są stare. Taka szkoła. <laughs>
O, słychać coś było.
To ja.
Co to jest do jasnej cholery?
O, chodź, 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 chodź.
Idę.
O, już znikło coś.
Ej, Maniek, jak działa rzucanie przedmiotami?
Ty się rzucasz.
A, czyli nie mogę rzucić jakimś przedmiotem.
Tak, tylko że... No, ale... No, no, no.
A wtedy wylatuje z tego przedmiotu, czy nie?
Ty, ty ci się ładuje? Y, nie, ty lecisz, ty lecisz tym przedmiotem. Jakby ty, ty lecisz.
Okej, dobra. Mhm.
Tam się jakby... Nie wiem, nie wiem co to jest. Rzucasz, nie wiem co to
Okej. W sumie dobrze, że tej ektoplazmy nie da się aż tak zmniejszyć, bo to by było bez sensu.
Znalazłem terrarium.
Zawsze musi być ten minimum.
Ze szczurem.
Czemu ty... Aha. Oj, oj, oj. Czemu wy się nie odzywacie? <laughs> Taki jeden.
Ale spaliłem się.
Czyli jeden zabija, a drugi se dłubie w nosie, tak.
Masz ich?
No właśnie, czemu wy nie mówicie o sobie?
Są!
Jak kogoś znajdziecie.
Są, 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 są!
No jak się te drzwi otwiera, no?
Nie gadaj, że uciekł.
O.
No na dół jeden zeskoczył.
A mów, mów jak będziesz wykrywał.
O.
No tak połowicznie jest.
Złoto. Złoto po prostu.
Dobra, strzelam jakby.
Maniek, wiesz o co chodziło?
jest.
Gazują mnie!
Uciekaj. Jesteś mega daleko. Ja, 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 ja się tylko widzę tak, nick widzę. Czy ta mapa jest duża jak...
No bo...
A ja teraz nie troluję, Maniek jest na, na tyle daleko, że, że ta mapa musi być naprawdę dość spora. Bo ona chyba jest mała pod względem tego, że jest mało miejsca, ale spora, jeżeli chodzi o szeroka.
Że ja tego nie wytrzymam.
O, o.
Masz?
Nie. Ale coś tu przeskoczyło przed chwilą.
O.
Co jest grane?
Boże, jakie zrzucę.
Co? Ja nie mam radaru. Nie mogę, nie mogę wykrywać.
No to się ruszało, ale nie wiem, czy ty to ruszyłeś, czy... Aha, ja mogłem to kopnąć.
Ja dalej nie mogę z tamtej sytuacji. Po prostu nie mogę. Zdradzę wam za minutę, co się wydarzyło. Bo chyba...
No pewnie jakoś nas wyminęliście.
Nie, ja się nie ruszyłem jeszcze z miejsca. Wy Mańka goniliście tylko.
To strzelaliśmy obok ciebie.
No, wy mnie... Wy, wy, wy mnie trochę męczyliście.
No wiem. A może chodźmy na drugą stronę szkoły.
I zaraz się posikam.
No dobra, gdzie tu jest druga strona?
Jak tu, jak tu nic nie ma.
Możemy ewentu... Możemy, choć w sumie nie, to w tej gierce średnio ma sens, bo nie znamy za bardzo mapy. Jak będziemy bardziej znać mapę, to będziemy mogli dawać podpowiedzi typu, że jestem w tym i tym, nie?
Mm. Mhm.
Bo co z tego, że ja wam powiem, w jakim jestem mniej więcej pomieszczeniu, jak wy nie znacie pomieszczeń.
O, tu coś podskoczyło. Co jest? No gaz mi!
A jestem piłką jebaną.
Dobra, chodź, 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 bo mam przesrane, zostaw ich. Chodź, chodź, chodź. Musimy się gdzieś czaić.
Ej, zdradzić wam coś teraz, jak już zostało te sześć sekund?
No mów.
Słuchajcie, goniliście Mańka, nie? I mówi...
Chodź tu.
I, krzyczy, I krzyczycie tak. Jak się otwiera te głupie drzwi? I ja sam je otworzyłem, bo ja byłem drzwiami.
<laughs> Haha, no spoko.
Aha, ha, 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 ale fajnie.
Bo ja myślałem, że wy mnie możecie otworzyć, a wy mnie otworzyć nie mogliście, ja się sam otworzyłem. A w ogóle my przenikamy przez drzwi i wszystkie rzeczy. W sumie jesteśmy duchami, to ma sens. Gdzie oni są?
Oni są gdzieś na dole przy mnie, ich widziałem. Oni są gdzieś po prawej teraz.
A co to był za duch? Czy jeden z nich się...
Chodź tam. Chodź tam.
Czy oni się zmienili w ducha?
Bądź gotowy, bądź gotowy.
Nie!
Czy to ty byłeś?
Mamy przewagę.
Rozgrzewam już się.
Gdzie oni są?
Mentalną, mamy mentalną przewagę, bądź gotowy.
Wyłącz latarkę.
Dobra, wiem.
Tam są.
Którym? O, dobra.
Ten.
Dobra, tak, tak, tak.
Ale oni nas chyba widzą.
Jasne, że widzimy.
Palimy ich, palimy!
Dawaj! Dawaj!
Ich.
Ej, what the fuck?
Bigo!
Zabiłem jednego.
Nieprzytomny jestem, nieprzytomny! Mało ma, mało ma!
Jest!
Dobra.
Ole klacz! Miałem mega mało H P. Jest. G G. Uff.
Ciężko ta gra.
O.